Szanowni Państwo, pozwólcie, że swoją wypowiedź rozpocznę od cytatu. Prosiłeś mnie, bym ci portrecik dała. Rzekłeś, za portret w boju zdobyć muszę i dam ci w zamian krzyż Virtuti. Tylko rok minął. Znów maj w kwiatach tonie. W grób z sobą wziąłeś fotografię. Twój krzyż Virtuti miałam w trwożnej dłoni, myśląc, czy z krzyżem żyć potrafię? Szanowni Państwo, te słowa napisała narzeczona Stefana Pogonowskiego, Czesława Rzeźniewska, niemal rok po wydarzeniach, których kolejną rocznicę obchodzimy dziś w tym miejscu. Młoda kobieta opłakiwała w wierszu swojego ukochanego, który obiecał jej, że w walce z bolszewikami zdobędzie krzyż Virtuti Militari. I słowa dotrzymał. Zapłacił za to najwyższą cenę. Krzyż ten 4 lata później wykuto na pomniku, przy którym dziś stoimy, i odsłonięto go dla potomnych przy udziale najwyższych władz państwowych i kościelnych, w tym prezydenta Stanisława Wojciechowskiego, premiera Władysława Grabskiego. Stali przy nich również dowódcy bohaterów tamtych wydarzeń, generałowie Lucjan Żeligowski i Wiktor Thommée. Dziś mijają 104 lata od tamtych wydarzeń, nazwanych Cudem nad Wisłą i dokładnie 100 lat od odsłonięcia pomnika. A ja, stojąc przy nim, przy nazwanej imienia kapitana Pogonowskiego trasie, zastanawiam się, czy my, dzisiejsi mieszkańcy okolic Nieporętu i Wólki Radzymińskiej, potrafimy żyć z tym krzyżem? Czy pamiętamy, jak ważne rzeczy ciągle i dzisiaj symbolizuje? Jak wiele zawdzięczamy tym bohaterom? Mieszkamy w wyjątkowym miejscu, tak bardzo naznaczonym historią i męczeństwem. Na co dzień nie myślimy o wydarzeniach, które rozegrały się w miejscu, w którym mieszkamy, pracujemy, uczymy się, korzystamy z życia. Dzisiaj jednak jest ten dzień, kiedy powinniśmy razem pochylić się nad krwią tu przelaną, krwią, która wsiąkała w ziemię, po której dziś stąpamy. I mówię to bez cienia patosu i przesady. Cud nad Wisłą już w dwudziestoleciu międzywojennym był wymieniany wśród najważniejszych bitew w dziejach świata. I chyba nie ma w tym przesady, jeśli pomyślimy, co stałoby się, gdyby polskim oddziałom nie udało się powstrzymać czerwonego najazdu. Gdzie zatrzymałyby się radzieckie oddziały, gdyby zdobyły Warszawę?
Bój 28. Pułku Strzelców Kaniowskich pod Wólką Radzymińską był tylko epizodem tej bitwy, ale jakże ważnym dla całej Bitwy Warszawskiej. Nie miał co do tego wątpliwości generał Lucjan Żeligowski, który dekady później pisał o tym, co zrobili jego podwładni. Wedle mego przekonania w tym miejscu odwróciła się karta wojny i nastąpił przełom psychiczny u nas i u Rosjan. To dlatego dziś stoimy tutaj, by wspomnieć poległego nieopodal porucznika Pogonowskiego, awansowanego pośmiertnie na stopień kapitana, 25-letniego wówczas chłopaka, który zrobił tak wiele dla nas wszystkich, płacąc najwyższą cenę. Również jego zastępcę, porucznika Jerzego Boskiego, który udźwignął brzemię odpowiedzialności i po śmierci dowódcy poprowadził podległych sobie żołnierzy w ten chwalebny bój. Obaj odznaczeni za swoje zasługi Krzyżem Virtuti Militari. Wspomnijmy żołnierzy, których imiona poranione kulami kolejnych wojen wyryto na pomniku za nami. I wszystkich żołnierzy w dniu ich święta, którzy dziś, tak jak wtedy, stoją na straży tego, co jest nam drogie: wolności i niepodległości naszej ojczyzny. I żyjmy dziś z tym krzyżem, dumni z bohaterów, których symbolizuje. A pod krzyżem, nad którym widnieje napis Centissimo Anno Victoriae, w stulecie Wiktorii Warszawskiej, wzmówmy za nich wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Wiceprezes Rady Ministrów, Minister Obrony Narodowej. Warszawa, 14 sierpnia 2024 roku. Do uczestników obchodów 104. rocznicy Bitwy Warszawskiej w gminie Nieporęt oraz 100. rocznicy odsłonięcia pomnika 28. Pułku Strzelców Kaniowskich w Wólce Radzymińskiej. Szanowni Państwo, wojna polsko-rosyjska była wielką próbą dla odradzającej się po rozbiorach Polski. Młode państwo dopiero odtwarzało struktury i instytucje oraz budowało więzi między regionami do tej pory oddzielonymi granicami zaborów. Tę słabość chciała wykorzystać Armia Czerwona, niosąca na bagnetach krwawą rewolucję dla Europy. Na przedpolach Warszawy marsz czerwonoarmistów został powstrzymany dzięki sprawnemu dowodzeniu i heroizmowi naszych żołnierzy. Zwycięstwo nad Rosją pokazało, że Polska przetrwała w sercach i umysłach patriotów, którzy najpierw wykorzystali okazję, aby przywrócić ją na mapę, a potem potrafili uchronić przed śmiertelnym zagrożeniem. Determinacja oraz niezłomna wola, jakie pokazali wtedy obrońcy ojczyzny, to bez wątpienia cechy, które są ważnymi elementami polskiej tożsamości narodowej. Dziś musimy pamiętać także o jedności, jaką pokazali wtedy Polacy. Wszystkie grupy społeczne stanęły w obronie zagrożonego państwa i ten wspólny wysiłek zadecydował o zwycięstwie. Niech będzie to dla nas nauka oraz inspiracja.
Dziękuję organizatorom uroczystości rocznicowych w gminie Nieporęt oraz społeczności lokalnej za pielęgnowanie pamięci o roli naszej małej ojczyzny i walczących tu żołnierzy 28. Pułku Strzelców Kaniowskich w Bitwie Warszawskiej. To ważna działalność, która świadczy o waszym patriotyzmie oraz szacunku dla historii naszej ojczyzny. Z wyrazami szacunku Władysław Kosiniak-Kamysz.
Szanowni Państwo, Pani Wójt, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze uroczystości i możliwość wspólnie z Państwem uroczyście obchodzić 104. rocznicę Bitwy Warszawskiej, zwaną Cudem nad Wisłą. Wiemy bardzo dobrze, jak ważne było to zwycięstwo dla wolnej Polski. Jak bohaterscy byli żołnierze, a także ludność cywilna. Jak ofiarne było polskie społeczeństwo, by bronić to, co dla nas, Polek i Polaków, najważniejsze – nasza niepodległość. My dzisiaj swą miłość do naszej ukochanej ojczyzny okazujemy naszą obecnością na uroczystościach patriotycznych, pamięcią o poległych bohaterach, oddając im hołd. Swą miłość do ojczyzny okazujemy także dobrym słowem, szacunkiem, troską o bliskich, pomocą sąsiedzką, także pracą na rzecz Polski, bo to nasza służba. 15 sierpnia obchodzimy Święto Wojska Polskiego. To dzisiejsza uroczystość to doskonały moment na to, żeby słowa podziękowań skierować do Was, żołnierze, za Waszą ofiarną służbę dla naszego wspólnego poczucia bezpieczeństwa. Bitwa Warszawska uczy, że jesteśmy silni w jedności. Bądźmy zawsze jedną silną wspólnotą. W naszych małych ojczyznach, w gminach, w powiatach, w województwie. My razem stanowimy naród polski. Cześć i chwała bohaterom.
Szanowni Państwo, corocznie gromadzimy się przy tym pomniku, aby w naszej lokalnej wspólnocie i z zaproszonymi gośćmi upamiętnić bohaterskich żołnierzy polskich, którzy zginęli w walce z bolszewikami z 14 na 15 sierpnia 1920 roku. Bój pod Zamostkami i Wólką Radzymińską w ciągu ponad 100 lat urósł do rangi symbolu.
I niewątpliwie był jednym z ważnych punktów Bitwy Warszawskiej 1920 roku. Żołnierze 1. Batalionu 28. Pułku Strzelców Kaniowskich dostali zadanie, będąc pod dowództwem porucznika Stefana Pogonowskiego, dostali zadanie, aby zająć opanowaną przez bolszewików Wólkę Radzymińską. Po drodze były Zamostki. Nie wiedzieli, że w Zamostkach już są bolszewicy. To właśnie tutaj nieopodal padły pierwsze strzały. Porucznik Stefan Pogonowski wysunął się na czoło oddziału i w tym momencie został śmiertelnie ranny. Dowodzenie przejął jego zastępca, porucznik Jerzy Boski. Opanował sytuację i zdołał wyprzeć Rosjan z Zamostków, powodując nieopisany popłoch w ich szeregach. Nie zatrzymał się i poprowadził natarcie na Wólkę Radzymińską, oswobadzając ją z rąk nieprzyjaciela, z rąk bolszewików. 4 lata po tym pamiętnym wydarzeniu żołnierze, chcąc uczcić poległych kolegów, ufundowali pomnik, przy którym się teraz znajdujemy. Odsłonięto go dokładnie 14 września 1924 roku, czyli jeszcze został miesiąc, ale tak doniosłe uroczystości, no musimy <laughs> i chcemy dzisiaj świętować to wydarzenie. Pomnik, choć uszkodzony, szczęśliwie przetrwał II wojnę światową i okres PRL. Jednak u progu 100. rocznicy Bitwy Warszawskiej był w złym stanie technicznym. Ponadto na przestrzeni lat zniszczone zostało ogrodzenie pomnika i wieńcząca go niegdyś kula z wizerunkiem krzyża Virtuti Militari. W 2020 roku Nieporęckie Stowarzyszenie Historyczne przy wsparciu finansowym gminy Nieporęt wzięło na siebie ciężar i odpowiedzialność przeprowadzenia kompleksowej renowacji, liczącego wówczas 96 lat pomnika. Znając ogromną wartość historyczną, artystyczną i naukową obiektu, zawiązaliśmy współpracę z odpowiednimi instytucjami oraz najlepszymi konserwatorami. Podjęliśmy decyzję o odtworzeniu wyglądu pomnika z okresu międzywojennego, ale z zachowaniem historycznych nawarstwień w postaci śladów po ostrzale z II wojny światowej. Po uzyskaniu wszystkich pozwoleń, a formalnie rzecz biorąc, nie wiem, czy Państwo o tym wiecie, ale i pomnik, i Państwo siedzący tutaj pod namiotami, znajdujemy się w sołectwie Słupno gminy Radzymin w powiecie wołomińskim, chociaż o ironio wszystkie te ważne wydarzenia, o których mówimy, które upamiętniamy w Kątach Węgierskich, w Wólce Radzymińskiej, w Zamostkach, wydarzyły się na terenie gminy Nieporęt, to granica naszych gmin przebiega tam na takim wale. Te samochody, które tam są zaparkowane, już są w gminie Nieporęt, natomiast my jesteśmy w sołectwie Słupno, w nadleśnictwie Drewnica. Tutaj potrzebne były wszystkie zgody właśnie od włodarzy z Radzymina i tutaj należy powiedzieć, że była z ich strony ogromna współpraca i wsparcie. Dziękujemy, panie burmistrzu.
Pomnik przeszedł szereg zabiegów konserwatorskich i restauratorskich. Pracom remontowo-budowlanym poddano też fundament oraz cokół, w którym, tutaj też ciekawostka, została umieszczona kapsuła czasu. Pochodzący z końca lat 90. krzyż, zdemontowany podczas renowacji pomnika, przekazany został samorządowi Radzymina. 14 sierpnia 2020 roku podczas gminnych obchodów setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej pomnik został ponownie odsłonięty. Jego poświęcenia dokonał biskup warszawsko-praski Romuald Kamiński. Chcąc uczcić dobiegającą wtedy rocznicę, setną rocznicę Bitwy Warszawskiej w listopadzie postawiliśmy również ten oto właśnie dębowy krzyż, o którym wspominała pani wójt w dzisiejszym przemówieniu. Szanowni Państwo, troska o lokalne dziedzictwo i pamięć o wydarzeniach i postaciach związanych z historią naszej małej ojczyzny, gminy Nieporęt, odgrywa ważną rolę w kształtowaniu postaw obywatelskich i spajaniu naszej lokalnej społeczności. W tym miejscu chciałbym powrócić do zapomnianego bohatera, podpułkownika Jerzego Boskiego, w 1920 roku porucznika. W okresie międzywojennym ówczesna opinia publiczna zapomniała o roli Jerzego Boskiego odegranej w boju pod Wólką Radzymińską. Jego jako architekta zwycięstwa wskazując jakże zasłużonego, doświadczonego i ofiarnego porucznika Stefana Pogonowskiego. Dzięki wnikliwym i kompleksowym badaniom prowadzonym przez doktora Mirosława Pakułę, których owocem jest książka, którą będziecie Państwo mogli dzisiaj otrzymać, postać Jerzego Boskiego jest przywracana pamięci i chwale, na którą zasługuje. W imieniu Nieporęckiego Stowarzyszenia Historycznego chciałbym serdecznie podziękować obecnej na dzisiejszej uroczystości rodzinie Jerzego Boskiego za okazane zaufanie i przekazanie do naszych zbiorów bezcennych pamiątek po żołnierzu, w tym między innymi krzyża Virtuti Militari, który otrzymał Jerzy Boski za bój pod Wólką Radzymińską. Brawa! Znajdujący się w Puławach grób Jerzego Boskiego został wpisany przez Instytut Pamięci Narodowej do ewidencji grobów weteranów walk o wolność i niepodległość Polski. Chciałbym też z radością poinformować, że IPN wykonał właśnie nowy pomnik na grobie Jerzego Boskiego i serdecznie za to dziękujemy.